Witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj Kotlet.TV pokażę Wam, jak przygotować proste i smaczne sojowe kotlety. Jest to na pewno świetna alternatywa dla tych wszystkich z Was, którzy nie jadają mięsa. Takie kotlety są naprawdę bardzo sycące. A zaczynam od namoczenia soi. Warto ją zostawić na całą noc w misce pełnej wody. Następnie soję odcedzam, przekładam do garnka, zalewam wodą i na małym ogniu gotuję, aż będzie miękka, mniej więcej 1 do 2 godzin. Potem soję ponownie odcedzam i mielę w maszynce, najlepiej takiej o drobnych oczkach. Do zmielonej soi wbijam jedno lub dwa jajka i dorzucam różne dodatki. Ja akurat dodałam suszone pomidory, ale możecie na przykład kapary czy oliwki. Całość doprawiam pieprzem, solą i dodaję ostrą paprykę, a także troszkę bazylii. Polecam również dodać kilka listków świeżej bazylii, wtedy nasze kotleciki będą jeszcze smaczniejsze. Całość dokładnie mieszam. Jeżeli właśnie zauważycie, że masa zbyt sucha, to wtedy dodajcie drugie jajko. Następnie nabieram łyżką niewielkie porcje farszu, formuję kuleczkę, następnie ją spłaszczam i formuję takie małe kotleciki okrągłe. Najlepiej wyrównać brzegi przy pomocy noża. Takie uformowane kotlety kładę na rozgrzanej oliwie i smażę z obydwu stron, aż będą rumiane. I gotowe! Kotlety sojowe możecie podawać z warzywami, na przykład świetnie smakują z kawałkami mozzarelli i plasterkami świeżego pomidora. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.